Cześć, ja nazywam się Paulina Maciboch i witam Cię w moim podcaście. Poruszam w nim tematy, które są mi bliskie w życiu zawodowym i prywatnym. Usłyszycie z jednej strony o biznesie i sprzedaży, a z drugiej strony o rozwoju osobistym, zdrowym i zrównoważonym stylu życia i sporcie. Jeśli lubisz się inspirować i wdrażać w życie zmiany, żeby stawać się lepszą wersją siebie w różnych aspektach, ten podcast jest dla Ciebie. Cześć, witajcie w 7. odcinku podcastu. Dzisiejszy podcast nagrywam chyba najpóźniej przed publikacją jak do tej pory, bo jest poniedziałek, godzina 19:48, <laughs> więc czas nagli. <laughs> Natomiast dzisiejszy podcast też jest wyjątkowy pod tym kątem, że będzie dość osobisty. I tak jak już zapowiadałam na Insta Stories, jeśli ktoś miał okazję oglądać, to chciałabym Wam opowiedzieć, dlaczego nie warto żyć w zgodzie z oczekiwaniami innych i dlaczego poprzez to też nie warto przejmować się tym, co myślą i mówią o nas, o tobie inni ludzie. I ten podcast będzie dlatego osobisty, bo przywołam też kilka takich sytuacji, czy kilka rzeczy w moim życiu, które pewnie by nie miały miejsca albo by się nie zdarzyły, gdybym przejmowała się opinią innych ludzi i gdybym żyła w zgodzie z tym, czego inni ode mnie oczekują. Więc myślę, że możemy startować. Generalnie to, jeśli sobie tak przemyślicie, zauważycie, to już od małego jesteśmy tak naprawdę szufladkowani w pewien sposób. Po pierwsze, są stereotypy odnośnie tego, jak powinniśmy się zachowywać, jak powinniśmy się ubierać, jak powinna wyglądać w ogóle ścieżka naszego życia. A oprócz stereotypów, które też są takie powszechne w świadomości społeczeństwa, są też kwestie związane na przykład z wychowaniem, bo inaczej wychowywane są osoby, wychowywane są dzieci w dużym mieście na przykład, a inaczej wychowywane są dzieci na wsi albo w małych miasteczkach. I tak naprawdę środowisko, w którym też dorastamy, od zawsze wpaja nam pewne przekonania, pewne poglądy i pewne wzorce, które my z zasady powinniśmy brać jako pewnik i też według nich postępować. I szkoła oczywiście też ma tutaj ogromną rolę, bo przecież wiadomo w szkole, że nie uczą do końca myślenia super kreatywnego i przedsiębiorczego, tylko bardziej skupionego na tym, żeby wpasować się w klucz. Wiadomo, popularne wpasowanie się w klucz na maturze. <laughs> Kto tam nie był. No i to jakby kolejny przykład na to, że uczą nas tak naprawdę, jak dopasować się do pewnego wzorca, który został gdzieś tam kiedyś tam ustalony. Ktoś go ustalił i generalnie teraz musi tak być. Myślę, że przykładem takiej sytuacji może być to, że od małego uczą nas, jak powinny zachowywać, jak powinny ubierać się, jak powinny wysławiać się na przykład dziewczynki.
a na przykład jak powinni zachowywać się chłopcy. Idealnym przykładem będzie to, że dziewczynki nie mogą przeklinać, powinny być takie bardziej posłuszne, ugodowe, że są bardziej emocjonalne, a zaś z drugiej strony chłopcy nie mogą płakać. Chłopcy nie mogą płakać, nie mogą pokazywać emocji, muszą być twardzi i wiecie, przejść przez życie jak taran i generalnie nie przejmować się niczym i nie pokazywać tego, że na przykład się wzruszają albo że są smutni. I to ma też wpływ na to, jak później podchodzimy do samych siebie. Nie wiem, czy brzmi to dla Was znajomo. Jeśli brzmi to dla Was znajomo, no to faktycznie to jest ogromny problem, bo ostatecznie wcale nie żyjemy tak, jak my uważamy za stosowne albo według naszych własnych wartości, tylko żyjemy według wartości innych ludzi. I wydaje mi się, że to ja bardzo długo żyłam w zgodzie z oczekiwaniami innych ludzi wobec mnie, ale tak naprawdę całkiem niedawno zaczęłam się zastanawiać, czy to faktycznie jest życie i szczęście innych ludzi, czy to jest życie i szczęście moje własne. I wydaje mi się, że to, czego brakuje ludziom w takim momencie, to jest właśnie bycie samolubnym. Bycie samolubnym nie pod kątem bycia chamskim, czy w ogóle ignorowania potrzeb innych ludzi, albo ignorowania opinii innych ludzi, bo to zupełnie nie o to chodzi. Bycie samolubnym, czyli niepozwalanie, żeby opinia innych ludzi wpływała na twoje własne decyzje, na twoje własne życie, na twoje własne wybory. No bo to nie są wybory innych ludzi, abstrahując od tego, jak ważni oni dla nas są i jak duże znaczenie ma dla ciebie, dla nas ich obecność i ich zdanie, to tak finalnie to jest twoje życie i to są twoje wartości, którymi powinieneś się kierować i to jest twoja wizja tego, jak chcesz, żeby twoje życie wyglądało, twoje marzenia i twoje cele, bo to wcale nie jest powiedziane, że życie powinno wyglądać jak taki linearny kierunek, gdzie idziesz na studia, znajdujesz dobrą pracę, siedzisz w tej pracy tak długo jak możesz, po prostu, bo jest dobra, znajdujesz partnera, partnerkę, bierzesz z nią ślub, rodzisz dzieci albo płodzisz dzieci, kupujesz dom i generalnie życie się tak kręci. I oczywiście dla bardzo wielu ludzi to może być kwestia szczęścia i to jest ich wizja i oni chcą właśnie tak żyć i w takim kierunku prowadzić swoje życie i swoje wybory. To jest okej, to jest spoko, bo kwestia szczęścia to jest kwestia totalnie indywidualna. Dla jednego szczęściem będzie posiadanie 12 dzieci, a dla innej osoby szczęściem będzie to, że zarabia 20 tysięcy złotych miesięcznie.
Więc generalnie kwestia szczęścia to jest kwestia indywidualna i tutaj jakby nie mamy totalnie żadnego prawa, ale tak totalnie żadnego prawa oceniać czyichś wartości, czyichś marzeń i celów. Dopóki oczywiście one nie krzywdzą innych ludzi. <laughs> Myślę, że warto to zarysować, że postępujmy tak, żebyśmy byli szczęśliwi, cokolwiek to oznacza, dopóki oczywiście nie krzywdzimy innych ludzi. I generalnie trzeba po prostu mieć w dupie to, co myślą i mówią o nas inni ludzie, bo to będzie zawsze istniało. I nieważne, czy w internecie, gdzie można spotkać anonimowe komentarze i znawców wszystkiego, którzy próbują cię przekonać do swojego zdania. Nieważne, czy to są twoi znajomi, którzy mają pewne oczekiwania i oczekują, że ty będziesz według tych oczekiwań postępował, bo oczywiście opinia innych ludzi jest ważna. Można ją przyjąć, można ją przeanalizować, można ocenić, czy ona jest konstruktywna, czy warto ją do swojego życia wdrożyć i ewentualnie coś zmienić, ale nie uzależniajmy w 100% swoich decyzji i wyborów i swojego szczęścia od tego, czy komuś jest wygodnie, czy my jesteśmy wszystkich w stanie wokół zadowolić, bo niestety wydaje mi się, że bardzo wiele ludzi ma ogromny potencjał w czymkolwiek, czy to jest jakiś obszar artystyczny, czy to jest obszar biznesowy, czy to jest obszar relacyjny. Mają ogromny potencjał, ale trochę się boją, co powiedzą o nich inni ludzie, kiedy oni podejmą takie, a nie inne decyzje. I powiem Wam teraz, jak to wyglądało w moim przypadku, bo wydaje mi się, że są takie trzy <laughs> sztandarowe, flagowe przykłady tego, że niekoniecznie postępowałam tak, jak oczekiwali tego ode mnie inni, lub tak, jak na przykład wypadało postępować, ale finalnie postępowałam w zgodzie z moimi wartościami i tak naprawdę w zgodzie z tym takim uczuciem w środku <laughs> organizmu, który ci mówi, że robisz coś dobrego i robisz coś w zgodzie ze sobą. Myślę, że pierwszym przykładem, z którego też jestem pewnie dość znana, <laughs> to jest crossfit, bo nawet nie wiecie, ile razy ja nasłuchałam się od różnych znajomych, od nawet randomowych osób, które nie do końca mnie znały, ale gdzieś tam komuś przekazały jakiemuś mojemu znajomemu, albo nawet od osób bardzo bliskich mi, słyszałam, że generalnie że o co chodzi w ogóle z tym crossfitem? O co chodzi z dźwiganiem tych ciężarów? Przecież od tego rosną mięśnie, a przecież mięśnie nie są dla kobiet, w ogóle oburzające. Czemu nie mogę jakiegoś fitnessu robić, gdzie pomacham nóżką? Jest to łatwiejsze i tak się nie spocę i w ogóle będę dalej taka ładna i nie będę spocona i nie będę wyglądała jak, wiecie, czerwona świnia. <laughs> I generalnie nawet nie wiecie, ile razy ja to słyszałam. I na początku miałam takie obawy i trochę taki wstyd, że w sumie, no nie wiem, jakoś tak zaczęłam ten crossfit, bo lubię wyzwania, w ogóle lubię adrenalinę, rywalizację, no kocham to, ale że w sumie, no faktycznie te dziewczyny, które trenują fitness, to one jakoś tak lepiej wyglądają, są szczuplejsze i w ogóle. A później pomyślałam, co ja w ogóle gadam. I Chyba był taki przełom w moim życiu, że po prostu już na wszelkie komentarze na ten temat, naprawdę w środku się dosłownie śmiałam z tego, jakie opinie ktoś może mieć o mnie i w ogóle jakie oczekiwania w związku z moim życiem ktoś uzurpuje sobie <laughs> prawo do tego, żeby posiadać i wpływać na mnie. I stwierdziłam, że totalnie mnie to nie obchodzi, bo jeśli mnie uszczęśliwia trenowanie crossfitu i rozwijanie się w stronę bycia silną, sprawną, szybką, to generalnie to nie jest totalnie niczyj biznes. <laughs> To jest moja sprawa, co ja robię i jeśli bym chciała, to mogłabym trenować crossfit, mogłabym trenować kulturystykę. Jeśli bym chciała, to bym mogła nawet boks trenować. Jeśli nawet bym chciała, to mogłabym nawet trenować sumo. No dobra, nie. <laughs> Sumo nie. Myślę, że nie mam predyspozycji. <laughs> Ale generalnie, no teraz na przykład teraz z bieganiem. Stwierdziłam, że pobiegam, no to biegam. I totalnie w ogóle nie przejmowałam się tym, jeśli ktoś mi powiedział, że bieganie jest takie nudne, a przestań bieganie, crossfit jest lepszy, bo totalnie mnie to nie obchodzi. Stwierdziłam, że robię to, co jest ważne dla mnie i jakby nie przejmuję się tym, co powie osoba, której zdanie po prostu mnie nie obchodzi. Drugim case'em w moim życiu jest zachowanie. Bo po raz kolejny bardzo wiele razy słyszałam, że jestem bardzo głośną osobą, że generalnie przyciągam za dużą uwagę, że strasznie głośno się śmieję i to powoduje, że jestem taka w ogóle dynamiczna, wszędzie mnie pełno, oczywiście nie w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Nawet kiedyś nauczyciel w liceum powiedział mi, że mój śmiech przypomina, jakby koń sikał na blachę. To jest true story. <laughs> Teraz się z tego śmieję oczywiście. Natomiast wkurza mnie, że jakby są takie oczekiwania wobec tego, jak powinna zachować się kobieta. I jest takie przekonanie, że kobieta powinna być cicha, powinna czasem stać w cieniu tego mężczyzny albo w cieniu innych ludzi i generalnie być taką pokorną kobietą, dobrą, wierzącą. Generalnie nie powinna jakoś zwracać na siebie za bardzo uwagi, nie powinna się bardzo intensywnie i ekspresyjnie cieszyć z tego, że życie jest super i że coś na przykład jej wychodzi, tylko generalnie powinna być raczej taką cichą osobą. I uwierzcie mi, że słyszałam od wielu osób, od których pewnie nie spodziewałabym się słyszeć tego typu komentarzy, że generalnie no, ja taka jestem zbyt głośna. <laughs> No wow! <laughs> Odkrycie życia, jestem głośna. I powiem wam, że kiedyś się tym przejmowałam i nawet zasłaniałam ręką usta, kiedy śmiałam się zbyt głośno, a uwierzcie mi, że mój śmiech, kiedy ktoś mnie naprawdę rozśmieszy, potrafi być no lekko przerażający. <laughs> To jest nic, co teraz słyszycie. Ale generalnie pamiętam, że czułam lekki wstyd, że ja tak się głośno śmieję i generalnie, że jestem bardzo taką osobą, którą słychać. Ale teraz I don't give a fuck. <laughs> Totalnie. Bardzo się cieszę, że mam taką osobowość energiczną, bo naprawdę wiele jej w życiu zawdzięczam i dzięki tej osobowości wydaje mi się, że przyciągam do siebie też ludzi o podobnym usposobieniu, co jest zajebiste, bo dzięki temu otaczam się ludźmi, którzy są właśnie dokładnie tacy sami, czyli cieszą się życiem, są energiczni, są w stanie wyrażać swoje emocje w taki ekspresyjny sposób i to jest super. Ja sobie to bardzo cenię i nigdy więcej nie mam zamiaru hamować swojego śmiechu, jeśli jest ku temu okazja, i nigdy więcej nie mam zamiaru zmieniać swojej osobowości i swojego nastawienia i swojego sposobu wyrażania emocji, dlatego że ktoś uważa, że ja powinnam być cichą osobą. <laughs> Może what the fuck? W ogóle jak o tym teraz myślę, to wydaje mi się to tak absurdalne, ale kiedyś bardzo się tym przejmowałam, bardzo, bardzo. I czułam się teraz o wiele lżej w życiu, jak wiem, że totalnie mnie nie obchodzi, co myślą o tym inni. Inny temat, związany bardziej z życiem zawodowym. Powiedziałabym, że moje życie zawodowe jest dość dynamiczne, <laughs> bardzo dynamiczne i idzie w bardzo wielu kierunkach. I znowu, gdybym przejmowała się tym, co słyszę, że generalnie to lepiej znaleźć taką, wiecie, stabilną pracę, no i tam sobie generalnie pracować i piąć się po tych szczebelkach kariery, żeby być jak najwyżej i żeby zarabiać co chwilę jak najwięcej. No to prawdopodobnie bym tak zrobiła. I znalazłabym sobie ciepłą firmę, gdzie mogłabym takie rzeczy osiągać. Ale, no cóż, <laughs> co mnie obchodzi, co myślą inni ludzie? Zdefiniowałam w pewnym momencie swoje wartości związane z takim rozwojem zawodowym i wiedziałam, że dla mnie najważniejszy właśnie jest ten rozwój. Nie to, żeby być jak najwyżej w jakiejś hierarchii, albo żeby mieć jakiś status społeczny, albo żeby zarabiać miliony złotych, tylko to, że po prostu potrzebuję się rozwijać. I tak naprawdę w moim życiu były bardzo różne zwroty akcji, typu zmieniałam pracę na pracę o wiele gorzej płatną, bo czułam, że tam właśnie się rozwinę. Albo po prostu zmieniałam pracę po krótkim czasie. Nie bałam się tego, co pomyślą inni, co pomyślą osoby, które zobaczą, że ja pracowałam gdzieś, nie wiem, na przykład 7 miesięcy albo 9 miesięcy, bo generalnie czułam, że to nie jest dobre dla mnie i nie do końca współgra to z moimi wartościami, nie do końca jestem szczęśliwa. Natomiast jestem też bardzo ambitną osobą i na przykład założenie tego podcastu i mówienie do ludzi. <laughs> Mówienie do ludzi, podczas gdy tej publiczności nie mam prawdopodobnie jeszcze takiej dużej, ale to sprawia, że sam ten podcast i w ogóle inspirowanie ludzi do robienia rzeczy w swoim życiu i stawania się lepszą wersją siebie tak bardzo mnie inspiruje i tak bardzo mnie napełnia szczęściem, że naprawdę byłabym to totalnie w stanie robić do końca życia, Nie za żadne wynagrodzenie, tylko po to, żeby czuć satysfakcję z tego, że ktoś wprowadza w życie jakieś moje wskazówki. I myślę, że ten rok był dla mnie bardzo przełomowy pod tym kątem, bo chyba stworzenie w ogóle tego podcastu dało mi już taką, dało mi tak, może nie w 100%, bo wiadomo, że nigdy nic nie jest w 100%, ja wciąż też <laughs> mam jakieś elementy, które wymagają poprawy, żeby nie przejmować się innymi. Natomiast właśnie ten podcast chyba dał mi tak wiele pewności siebie w tym zakresie, że jak tylko czuję, że coś jest nie tak z moimi wartościami, albo że jakaś dana relacja z konkretną osobą nie wpasowuje się za bardzo w moje oczekiwania i w moje szczęście, no to jakby nie mam totalnie problemu z tym, żeby coś urwać, zerwać, żeby odejść od stołu, żeby coś zmienić. I nie dlatego, że ja potrzebuję jakiegoś ciągłego dopływu adrenaliny, ale dlatego, że po prostu ja chcę się czuć dobrze ze sobą i żyć w zgodzie ze swoimi wartościami. I powiem wam, że dojście do tego momentu, o którym teraz mówię, zajęło mi długo i pomogło mi też w nim zdefiniowanie jakiś czas temu mojej filozofii osobistej. To brzmi bardzo enigmatycznie i będę chciała o tym nagrać na pewno podcast, bo to jest coś zajebistego, naprawdę. Ale to mi pomogło tak naprawdę spojrzeć na siebie trochę z góry i zobaczyć, co w moim życiu do tej pory działo się takiego, na co ja miałam wpływ i co chciałam, żeby się zadziało, a co tak naprawdę działo się dlatego, że oczekiwał ode mnie tego ktoś inny, albo bo tak wypada, albo że tak powinno być. Więc ja mówię tak wprost, że naprawdę miej w dupie to, co myślą i mówią o tobie inni ludzie, bo nie oni żyją twoim życiem i to nie oni na końcu będą zbierać żniwo tego, <laughs> jakie decyzje podejmujesz, tylko jedynie i wyłącznie ty. Więc nawet jeśli popełniasz błędy, jeśli potykasz się, jeśli coś nie idzie tak, jak chcesz, ale czujesz, że idziesz w dobrym kierunku i czujesz się szczęśliwy, szczęśliwa, no to tak naprawdę nie powinno cię to zupełnie stopować przed tym, żeby żyć tak, jak chcesz, żeby spełniać swoje marzenia i nieważne, czy tym marzeniem jest rodzina, czy tym marzeniem są jakieś zajebiste studia, czy tym marzeniem jest wyjechanie w podróż dookoła świata, to nikt nie może decydować o tym, czy to marzenie jest wystarczająco dobre, czy ono jest wystarczająco duże, wystarczająco małe, czy ty jesteś w stanie je osiągnąć, czy nie, bo tylko ty jesteś w stanie o tym zadecydować. I nie chcę, żeby to zabrzmiało jak taki jakiś pseudo-coachingowy bełkot, <laughs> bo nie o to mi chodzi, bo mówię też bardzo mocno ze swojego doświadczenia i powiem wam, że mimo, że popełniam błędy bardzo często, potykam się i też moje decyzje wciąż wymagają poprawy w wielu aspektach, to czuję taki wewnętrzny spokój. Jak tylko podejmuję jakąś decyzję i wiem, że ona jest w zgodzie z moimi wartościami, to czuję taki wewnętrzny spokój, że nieważne, co się stanie, ja czuję, że jest mi ze sobą okej, Jest mi z tymi decyzjami, które podjęłam ok i nie wiem, co przyniesie jakby przyszłość, ale w ogóle sama droga, która wypełniona jest tymi decyzjami, które podejmujesz w zgodzie ze swoimi wartościami i ze swoimi marzeniami, celami, oczekiwaniami, jest tak naprawdę już na tyle satysfakcjonująca, że daje mi to szczęście. I chciałabym też, żebyście wy, żebyś ty, która słuchasz tego podcastu, żebyś zastanowił się, jakby wyglądało twoje życie, gdybyś nie przejmował się opinią innych. I co byś robił w tym momencie? Co byś mogła osiągnąć? Czy byś pracowała tam, gdzie pracujesz? Czy byś była w Polsce? Czy może byś była w podróży dookoła świata? Czy może utrzymywałabyś relacje z tymi osobami, z którymi utrzymujesz? Czy może zerwałabyś relacje, które na przykład nie są warte tego, żeby ich utrzymywać? Więc naprawdę Was zachęcam do tego, żeby zastanowić się nad tym mocno, żeby spojrzeć na swoje życie takim trochę okiem trzeźwym, <laughs> albo spojrzeć trochę z góry i ocenić każdy aspekt tego życia. To, jak spędzasz wolny czas, to, gdzie pracujesz, to, na co wydajesz pieniądze, to, jakie masz plany, to, z kim spędzasz wolny czas, pod kątem tego, czy to jest faktycznie w zgodzie z twoimi wartościami i czy nie robisz tego tylko dlatego, bo ktoś ci kiedyś tak powiedział, że tak powinno być, albo ktoś oczekuje od ciebie tego, że będziesz zachowywał się w konkretny sposób, że będziesz podejmował konkretne decyzje. No i z tym wnioskiem chciałabym Was zostawić na sam koniec. Trochę się dzisiaj nagadałam, natomiast to jest tak bardzo ważny temat, że uwierzcie mi, że poczujecie się o niebo lżejsi, bardziej szczęśliwi i bardziej wolni, kiedy będziecie żyć w zgodzie z tym, czego wy potrzebujecie i wy chcecie, a nie tego, czego potrzebują i chcą od was inni. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego dość osobistego odcinka. Jeśli uważacie, że jest wartościowy i że warto, żeby przesłuchała go jakaś osoba, która niekoniecznie żyje w zgodzie ze swoimi oczekiwaniami, no to podrzućcie tej osobie ten odcinek, może on coś w ich życiu zmieni. Bardzo bym się cieszyła, gdyby zainspirował kogoś do jakichś zmian w swoim życiu. Jeśli chcecie o coś zapytać albo do mnie napisać, albo jeśli chcecie śledzić mnie poza tym podcastem, to prowadzę Instagram paulina.maciboch, gdzie pojawiają się często treści związane z samodoskonaleniem się, czy treści trochę poszerzające odcinki, więc zapraszam Was tam serdecznie do obserwowania. Dzięki bardzo raz jeszcze za słuchanie i do usłyszenia za tydzień.